Love is love.
Siemaneczko, witamy Was serdecznie. Właśnie jesteśmy w Kumbrii w Anglii, a dokładnie na Lake District. Wybraliśmy się tutaj z Klaudią i z Radkiem.
Siemanko.
I planem na dzisiaj jest zdobycie najwyższej angielskiej góry Scafell Pike. Także zapraszamy!
Siemaneczko, z tej strony Joanna. Wielu z Was może kojarzyć Anglię głównie z Londynem, czerwoną cegłą, piętrowymi autobusami, no i oczywiście kiepską pogodą. W najbliższym czasie postaramy się Wam pokazać ten kraj z troszkę innej strony. Po relaksie w Combe Martin przyszedł czas na Kumbrię, czyli hrabstwo położone w północno-zachodniej części Anglii. Trzecie co do wielkości, a dopiero 41 na 48 pod względem populacji w całym kraju. Kumbria to lasy z drzewami porośniętymi od korzeni po korony mchem. To zielono-czerwone szczyty górskie. Tu na każdym kroku można spotkać owcę, ponieważ jest ich 6 razy więcej niż ludzi. A noc można spędzić m.in. na polu namiotowym, do którego link znajdziecie w opisie.
Kozacko na maksa! <laughs>
Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had unfolded just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone.
Właśnie jesteśmy na trasie na Scafell Pike. Mamy przed sobą 17,5 km. Wystartowaliśmy z Seafway, gdzie zaparkowaliśmy samochód. Można zaparkować przy drodze za darmo, ale my zostawiliśmy na parkingu za piąteczkę. Nie było tam żadnej obsługi. My wrzuciliśmy po prostu pieniążki do takiej skrzynki, tam pisało 5 funtów. Postcode pojawi się gdzieś tutaj, na ten parking. No i my tutaj już jesteśmy w górach, przeszliśmy już jakieś około, podejrzewam, 2, może 3 kilometry. Jest mega przyjemnie, pogoda jest piękna. Za mną jest Klaudia, Radek z Bartkiem. No i lecimy. Na razie jest bardzo przyjemnie, było tylko jedno takie dość strome podejście jak do tej pory. Ale to takie wstępne, nie powiedziałabym dość. No i lecimy dalej.
Loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own.
Pięknie. Mamy to!
But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, arms of gold, in your arms of gold.
Także parę ciekawostek o Lake District. Ogólnie Lake District jest największym parkiem narodowym w Anglii. Jest jednym z najbardziej obleganych miejsc przez Anglików właśnie w przerwach od pracy, szkoły i tak dalej. Oprócz tego, że Lake District jest największym parkiem narodowym w Anglii, posiada też największe jezioro, którego nazwy niestety nie pamiętam. Wiem, że jest praktycznie 10 razy mniejsze od Śniardw i głębokość ma 76 metrów. Także szału nie ma, ale na angielskie standardy jest mega wielkie. WINDERMERE, Bartek, WINDERMERE. Jak ty tak właściwie chcesz opowiadać ludziom, co mogą zobaczyć, jak ty tak naprawdę nic nie wiesz, gamoniu? Weź się za siebie, masz szczęście, że jest kocie studio. Ale wracając do Lake District, to ma ono powierzchnię około 2292 km2, a szerokości prawie 55 km. W 2017 roku zostało wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO, a swoje ukształtowanie zawdzięcza zlodowaceniom, które ostatnio miało tu miejsce około 15 tysięcy lat temu. Wiele wyrzeźbionych przez lodowiec dolin wypełniają jeziora, które dodatkowo dodają uroku i klimatu temu parku narodowemu. Na koniec jeszcze tylko taka ciekawostka. Lake District jest najwilgotniejszym miejscem w Anglii, więc jakim cudem trafiliśmy na tak piękną pogodę? Także nie ma co tracić czasu, lecimy dalej.
Na ile już przeszliśmy?
5 kilometrów.
Około, jesteśmy na jeziorku.
Jesteśmy w 1/3.
Pamiętacie, jak się nazywa?
Jeziorko?
Tak.
Jeziorko nazywa się Śpij tu na dziko i nie płacz.
Śpijcie na dziko i nie płać i to jest nasz plan na następny wypad. Najlepsze, co tutaj jest, to to, że wybraliśmy ścieżkę, którą niewiele ludzi uczęszcza, bo im się nie chce, bo to jest naprawdę dalej i więcej, nie? A na Scafell Pike można wejść prościej, naokoło. A my sobie, że tędy postanowiliśmy przejść, to po prostu będziemy mieć taką przestrzeń całą dla siebie. Tutaj nikogo nie ma. Jesteśmy tylko my i górska cisza.
Więc póki co zeszliśmy z tej góry, tutaj właśnie. Tamtędy sobie tam szliśmy, tam jest ścieżka, o, gdzieś chyba tu. To właśnie tam zeszliśmy. Idziemy teraz wzdłuż rzeki. Zaraz sobie sprawdzimy na mapie, czy na pewno dobrze idziemy. I zaraz niedługo podejrzewam, że za tą górą zaczniemy się już wspinać powoli do góry.
Jest dokładnie tak jak mówi Żasiu. Jeszcze tylko przejdziemy przez farmę Burnfway, popatrzymy na owieczki, bo one zawsze są super, pójdziemy koło Lingmell House, przez parking Wasdale, skąd też można zacząć krótszy szlak.
I teraz idziemy na Scafell Pike przez Lingmell. Wszędzie pachnie tymi żółtymi kwiatuszkami. Niesamowity klimat jest. Niby takie małe krzewki. Jezu, jak to pachnie.
I can't let you go, baby. I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I got to tell you that I won't. I've been looking for a love so true. When I was down and out, along came you. Though you might be a liar and a cheater too.
Siemaneczko, po myślę, że 4,5 godziny, szczęśliwi czasu nie liczą. Prawie dotarliśmy na szczyt. Jest spoko, zaczynaliśmy w czworo, kończymy w dwoje. Nie jest najtrudniej, zresztą jak sami widzicie, kamienie, polanka, także lecimy!
Widzimy się na szczycie.
Jesteśmy na Scafell Pike. Widoczki mamy fajne. Będziemy szli chyba gdzieś tędy, tutaj za mną. Tam. Na północny wschód. Ile ma Scafell Pike wysokości? Powiedz mi coś.
978 metrów nad poziomem morza, co czyni go najwyższą górą w Anglii. Uważa się, że nazwa Scafell pochodzi od języka staronordyckiego Skalifjall, oznaczającego łysy szczyt. Wraz ze szkockim Benem Nevisem i walijskim Snowdonem tworzy koronę gór brytyjskich, którą miłośnicy górskich wyzwań mogą zdobyć w 24 godziny w tak zwanym Three Peaks Challenge. Co ciekawe, każdą z tych gór zaczynasz z poziomu morza, co sprawia, że pomimo niedużych wysokości wcale nie musi być takie proste, jakby się mogło wydawać.
Jest naprawdę tutaj słabo oznakowany szlak, jak schodzimy teraz ze Scafella. I żeby się nie pogubić, no bo jest jak jest. Teraz to jest taka kamienia, jak pode mną. To trzeba szukać takich piramidek z kamieni, jak tam. I tych się będziemy trzymać, no bo to są znaki cywilizacji. Nasi tu byli, postawili piramidki. Jezu, jaka miejscówka.
I would do anything just to get you back again. I would do anything at all. I know I'm not innocent, and you deserve a better man. But let me just hold your hand once more. I wanna take you out. Show you what I'm all about. Make up for what we lost. Tonight is the night that we're gonna fall in love. I don't care about
Jesteśmy nad największym jeziorem w Anglii. Nazywa się Windermere. I idziemy sobie poszukać jakiegoś magnesiku. Właśnie największy. Patrzymy, czy tutaj nie wynająć sobie jakiejś łódki albo rowerku i popływać.
Zajmujący powierzchnię niespełna 15 km2, czyli o 100 km2 mniejszą od polskiego jeziora Śniardwy, jezioro Windermere, a właściwie Windermere, zapewnia mazurski klimat i gwarantuje rozrywkę zarówno leniuszkom, jak i miłośnikom sportów wodnych. To właśnie z tych okolicznych wzgórz pochodzi główna postać ponad stuletniej popularnej w całej Anglii książeczki dla dzieci Peter Rabbit, napisanej przez poetkę Beatrix Potter. Dochód ze sprzedaży bajek umożliwił autorce zakup farmy Hilltop Farm, mieszczącej się na przeciwnym brzegu jeziora Windermere. Z czasem Beatrix skupowała okoliczne ziemie, zapobiegając tym ich zabudowie. Po jej śmierci 1618 hektarów ziem przekazano National Trust, a teren ten stanowi część Parku Narodowego Lake District.
Kocham życie! Jest pięknie! I gwiazda. Nie, czekaj, bo mi się wjebał w kupę.
Dawaj. Ty kończon!
I don't care about what has been. I only care about your soft skin. 'Cause we're still sleeping in my head.
Niestety wracamy już do Birmingham. Weekend był sztos. Pogoda świetna, tak jak zresztą widzieliście. Parę słów od nas, opinii o Kumbrii. Dla mnie wypasik, miejsce cudowne dla ludzi, którzy chcą sobie dychnąć od wszystkiego, pospacerować, poobcować z naturą normalnie wybornie. Polecam, polecam, polecam i jeszcze tam wrócę. Wrócimy w przyszłym miesiącu, także wydaje mi się, że będą kolejne odcinki z tamtego miejsca, bo uważam, że naprawdę warto je robić.
Mi to najbardziej podobały się widoki, połączenie jezior i gór naprawdę zapiera dech w piersiach. Szkoda, że to tak szybko się skończyło, ale tak to jest. Wszystko co dobre bardzo szybko się kończy.
Niestety. Joanna?
Niestety.
Jak macie ochotę przespać się gdzieś na dziko, to też można Lake District, nikt się nie czepia. Trzeba zabrać ze sobą wszystko, można iść w góry. I jak macie ochotę na jakiś kemping, na którym właśnie będzie jednak ta woda pitna, na którym będzie kibelek, no to polecamy nasz kemping, o którym Radek zaraz więcej powie. I generalnie wspaniały wypad. Najlepsza jest cisza i odcięcie od wszelkich dźwięków, które mamy na co dzień. Po prostu nie było słychać nic.
Dokładnie.
Miejsce, w którym spaliśmy, ten kemping znajduje się w miejscowości Torver. Wydaje mi się, że jest tam tylko jeden kemping, bo na więcej, no nie trafiliśmy na więcej jeżdżąc tam na początku i szukając go. Jest to po prostu skręt, stromy skręt w prawo z głównej drogi w tej miejscowości. Dojazd tam nie należy do najłatwiejszych, ale też nie jest najtrudniejszy. Wydaje mi się, że każdym samochodem każdy będzie w stanie tam wjechać.
Także polecamy. Dwa słowa od Klaudii.
Było super. O, prawda.
Klaudia mówi, że było super.
Było super.
To by było na tyle.
Jak najbardziej.
Do zobaczyska.
Yo!
I don't care about what has been. I only care about your soft skin. 'Cause we're still sleeping in my head.